Hej, hej, hej! Witajcie. Dzisiaj e, na odcinek przygotowałam test zdrapek z numerem jeden. Jedyneczki. Często w nich można trafić coś fajnego. <clears throat> Więc y, ryzykujemy. <laughs> Mam brylanty z numerem jeden, e, Playbooka, może tak go położę. Playbooka też z numerem jeden, e, szczęśliwe linie z numerem jeden, owocówkę i szybkie pięćdziesiąt. Zobaczymy, co z tego wydrapiemy. Zaczynamy od tych maluszków. No co, co ma być, to będzie, tak? <laughs> Powiem Wam, że byłam dzisiaj mm, na... O, jeszcze mi się nie zagoiło, kurczę. Byłam dzisiaj na, na brwiach. I jak przyszłam do domu, coś mnie strasznie ciągnęło we włosy. Się okazało, że mam e, wosk we włosach i próbowałam to wymyć, nie dało się, więc obcięłam <laughs> sobie grzywkę. Mm, trochę lipa. No ale cóż, bywa i tak. Patrzcie, mamy szansę na pięćdziesiąt tysięcy. Albo na dwa złote. <laughs> A, wkład na dzisiejszy odcinek sześćdziesiąt sześć, siedem, osiem, sześćdziesiąt osiem złotych. Zapomniałam z tego wszystkiego, widzicie? No i jest dwójeczka, zobaczcie. Więc zaczynamy z wygraną. Dobrze, że już mi się tu zdrapało, nie trzeba będzie szukać. <laughs> Jest tak strasznie zimno, śnieg u nas ostatnio padał. Parę dni. I już zdążyłam się nawet nadziębić, słuchajcie. Nie będę przyspieszać, bo po co? To w miarę szybko się drapie. Kto będzie chciał przewinąć, to i tak przewinie. Dobra, następny. Gruszka. O, nasypali tych gruszek, dajcie spokój. Teraz mamy śliwkę. Dobra. Następny jest jabłuszko. Też nasypali. <laughs> Brzoskwinka. I tu teraz mamy borówkę. Teraz mamy karambo. Aha. Jeszcze tu arbuz.
No, <clears throat> wszystko. Muszę to sobie tak pozdrapywać, o, żeby było mi wygodnie. Winogronko i figa. Mówię cicho, bo mój chłop śpi po pracy. Wrócił z nocki i po prostu padł, a ja, że zawsze nagrywam po nocach, <laughs> to dzisiaj stwierdziłam, że chociaż jeden odcinek nagrałabym w dzień. Mm, jeszcze tu są cytrynki. Jeszcze w ogóle się nie przebierałam, jak wróciłam, ale pokażę wam, jak się wybrałam do kosmetyczki. Zobaczcie, czekaj, o, tył naprzód założyłam sweter. No, ja jak berety, ale się śmiałam, uśmiałam się, naprawdę się uśmiałam. Dlaczego masz tak sweter założony? No, ale w sensie, że jak? No, tył naprzód. <laughs> A ja po prostu nie widziałam. I tak zaspałam, więc na szybkości. Tu mamy pustaka. D A I. Zaspałam, więc tak na szybkości leciałam do niej i... Jajku, no zdarza się najlepszy. Tu mamy garnek i, i banan. Jest banan. Jak mam to trzymać, żeby było mi wygodnie? Może jak tak przek-, o, jak tak przekręcę, to będzie mi wygodnie. Jest tutaj jeszcze banan, jest garnek. O, chyba już nie widzę, dobra. Najwyżej się znajdzie. Tu mamy klucz i pomarańcza. Jest klucz, jest pomarańcza. Hmm. <clears throat> Boże, jak mnie gardło boli. Klucz i pomarańcza, dobra. Yy. Dobra, sakwa i kwiatuszek. Jest kwiatuszek i tu jest kwiatuszek i tu też. Tu jest sakwa i chyba tylko jedna. Bo mi radzili, że na ból gardła, żebym się napiła y, mleka z miodem i z czosnkiem. Ale ja miodu nie lubię, więc nie będę tego pić. Wisienki. Dobra, i słonika nie ma. I wisienek chyba też już nie ma. Tu jest sztabka złota i cytryna. Cytryna.
I tu, aż sztabki nie widzę. Winogronko i ananas. Ananas jest tu. Jest winogronko, winogronko, winogronko. I już ananas tylko jeden. Słoneczko i diament. Diament mamy. Nie, to jest gwiazda. Jeszcze tu. Słoneczka nie ma. Coś te moje jedynki. Trefl i korona. Te moje jedynki dzisiaj zawodzą? Mam nadzieję, że nie. <laughs> Byłam jeszcze dwie wielkie zdrapy. Gwiazda i jabłuszko. Jest gwiazda. Jest gwiazda. No, ostatnie cztery symbole. Serduszko i księżyc. Serduszka nie widzę, a księżyc jest tutaj. Przedostatni symbol to tęcza, której nie ma. Tak jest. I arbuz. Hmm. Nic to nie dało. W N S. Tak jest. Pustaczek. Dobra. To teraz co? To teraz playbooka wezmę. O. I trzymajcie kciuki. W wygrywającej liczbie bądź siódemki szukamy. Playbooka bardzo, bardzo lubię. Chciałam krzyżówkę tą wielką z numerem jeden, ale nie było. I szukamy tak trzydzieści cztery, trzynaście, dwanaście i dwa. czternaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia dwa, dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć, jeden, same oboki, jedenaście, dwadzieścia jeden, trójeczka i osiemnaście. Więc tu nic nie mamy w rubinowej. Siódemka bądź rubin i mamy złoto, worek, perła, perfumy, lustro, moneta, pierścionek, kufer, portfel i korona. Więc także nie mamy nic. Szmaragdowa. Trzy siódemki szukamy. Jest jedna i tylko jedna. Tu mamy jedna, druga i to wszystko. Tu też nie ma.
Tu też nie ma, ale się ciężko teraz drapie, jak tam są jakieś pozostałości. Tu też nie ma. No i tu też nie ma. Kiedyś bym powiedziała, że na pewno będzie pustak, ale teraz jak wygrana potrafi się kryć pod jednym symbolem, no to człowiek jeszcze ma tą nadzieję. Tu dwóch takich samych szukamy. Gra czwarta też nie ma. Gra piąta też nie. W szóstej też nie. Też nie. Też nie. I, i też nie. Topazowa, trzech takich samych. <clears throat> Zobaczymy. Na razie są po dwa różne. Perła, o, widzicie? Dzwonek, perfumy, szminka, szminka i róża. Tutaj szukamy trzech takich samych kwot. A mamy... O, widzicie, stówki nam zabrakło, żeby była stówka. Ale bym się cieszyła. Tu szukamy szminki, a mamy złoto, kufer, pierścionek, koronę, worek, portfel, moneta i lustro, czyli pusta. Ale tu mi się nazbierało tego. Na razie wygląda to słabo, bo jest trzydzieści sześć na minusie. A tylko dwójak wrócił. Kurczę, kurczę, kurczę. Dobra, brylanty z numerem jeden. Gdzieś tu. O, dobra, jest perła i róża, klucz i szminka, świnka i trofeum, portfel i dzwonek, tron i złoto, czekolada i brylant, torba i szminka, sejf i zegarek, róża i świnka. Następnie mamy kapelusz i kapelusz, no i podkowa. <laughs> Teraz jest moneta i świnka, naszyjnik i lustro, pierścionek i dzwonek, Druga strona. Dobra, gra czternasta. Tutaj szukamy też trzech takich samych. Mamy torba i lustro, róża i portfel, kolczyk i kufer. Stary mi chrapie, chyba słychać. Naszyjnik i moneta. <laughs> Pierścionek i czekolada. Worek i bransoleta. Kufer i torba. Im ja staram się głośniej mówić, tym on głośniej chrapie. Żebyście go usłyszeli widocznie. Podkowa i sejf, prezent i perfumy, pierścionek i kufer, perfumy i okulary. Tu mamy trofeum, trofeum i, i, i czekolada, a to mędy jedne. Tu mam kolczyk i tron. Tutaj mam worek i tron. Tutaj mam złoto i brylant. Ostatnie trzy szanse. Prezent i garnek, kolczyk i podkowa. No i bonus. I w bonusie z sześć dych, ale fajnie. <laughs> Ale się cieszę. Naprawdę już myślałam, że nic z tego nie będzie. Zobaczcie, sześćdziesiąt złotych. Mega się cieszę. Kurczę, fajnie. <laughs> Te brylanty odrobiły mi i playbooka. No, odrobiły mi playbooka. Zwróciły się też brylanty. Bardzo się cieszę. Fakt faktem, delikatny minusik jest. Ale minus dzisiaj to tylko sześć złotych. Więc wcale nie ma tragedii. Ja się bardzo cieszę. Playbook zawiódł, no cóż, ale brylanty dały sześćdziesiąt złotych. Kurczę, jak fajnie. <laughs> Także do samego końca w niecierpliwości, ale się udało. Chłop przestał chrapać, więc już możemy swobodnie, mogę swobodnie mówić. No co, w takim razie test jedynek jest zaliczony na sześćdziesiąt sześć, siedem, sześćdziesiąt osiem złotych, sześćdziesiąt dwa złote wróciło. Także nie jest wcale tak źle. Na dzisiaj kończę. Trzymajcie się, kochani, buziaczki. Miłego dnia Wam wszystkim życzę. Pa, pa!